Ok, skąd pobrać skórkę WordPressową, czyli jak zmienić wygląd naszej strony internetowej bez potrzeby zatrudniania grafika, wydawania pieniędzy jakichś ogromnych na grafikę. Jest kilka opcji. Możemy wybrać, no, kilka, no. Możemy wybrać skórki ogólnodostępne, darmowe, a możemy zakupić skórki bardziej profesjonalne, przygotowane profesjonalnie, jeśli chodzi o wygląd oraz o zoptymalizowane odpowiednio również pod wyszukiwarki. Niestety bardzo często takie skórki nie są spolszczone. Jeśli chodzi o polskie skórki, no to wystarczy w Google wpisać skórki WordPress. Tutaj mamy polskie skórki WordPressa. Najbardziej chyba popularna strona. No i po prostu wybieramy, sorry, to nie ten link. Wybieramy skórkę, którą chcemy, pobierz, zapisujemy na dysku i wrzucamy do folderu, który, do którego zaraz pokażę. Albo inna opcja, wybieramy skórki właśnie te profesjonalne. W tym wypadku Elegant Themes, zapraszam na taki, pod taki adres michal andrzejczak kropka p l ukośnik Elegant Themes. Będziesz miał do wyboru skórki płatne, które kosztują no, do wszystkich, wszystkie skórki możesz pobrać za trzydzieści dziewięć dolarów. Masz nieograniczony dostęp. Możesz wtedy te skórki instalować na, na tylu blogach, na ilu chcesz. Są skórki bardzo fajne, niestety to są skór, skórki w języku angielskim, trzeba je spolszczyć, ale to nie jest jakaś skomplikowana, nie jest jakaś skomplikowana sprawa, żeby je spolszczyć. Są bardzo fajne, klikasz sobie zakładkę Themes, tak jak widzisz, to jest do wyboru, pobierasz na dysk i po prostu instalujesz. I ja teraz pokażę właśnie, jak zainstalować skórkę Elegant Themes na naszym WordPressie. Czyli tak, logujemy się na, na serwerze. I teraz muszę poszukać, gdzie ja pobrałem te skórki. Tutaj są skórki WordPressa. Powiedzmy, że eskit D M skórkę. Przechodzimy jeszcze raz na serwerze w miejsce, gdzie zainstalowaliśmy naszego WordPressa. Folder wybieramy W P Content Themes i w tym miejscu o, te dwa foldery to już są skórki, które w tym momencie do mojego bloga są dodane. Natomiast ja kopiuję, o, to jest ten folder z zawartością, ponieważ tu wcześniej jeszcze były pliki Photoshopa do edycji, a to jest generalnie całość. Ja przechodzę do tego folderu, kopiuję go w to miejsce na, na serwer. No i chwilkę trzeba poczekać, aż to się skopiuje. Przekopiowała nam się ta wtyczka, więc przechodzimy do panelu wygląd.
No. No i pojawił się nowy motyw. Włączamy go i odświeżamy stronę. No i proszę bardzo. Zupełnie inaczej to wygląda, prawda? Nie jest to oczywiście wszystko jeszcze ustawione, ale wygląda to całkiem, całkiem ładnie.